Witam Cię bardzo serdecznie. Pozwól, że przed naszym rozważaniem słowa pomodlimy się. Boże, dziękuję Ci za czas, w którym Ty posyłasz swoje słowo do każdego z nas osobiście, personalnie, dotykasz naszego serca i wyprowadzasz nas z miejsc, które są dla nas trudne. Panie, dziękuję Ci, że jesteś Bogiem, który daje słowo, które ożywia nas i my możemy rozumieć istotę tego, dlaczego żyjemy na świecie i kim jesteśmy. Panie, proszę Cię o błogosławieństwo tych, którzy Cię słuchają. Modlę się, żeby to, co masz do przekazania, dotarło do nas wszystkich. Amen. Witam Cię bardzo serdecznie. Pozdrawiamy z Kościoła Jest Więcej w Kaliszu. I od razu przejdę do rzeczy, do tego, co chciałbym dzisiaj przekazać. Miałem przygotowane słowo i myślę, że rozpocznę niedługo taki cykl spotkań, krótkich rozważań, gdzie będziemy zastanawiać się nad tym zaginionym kluczem, który jest antidotum, lekarstwem na wszystko, co jest potrzebne do życia chrześcijańskiego. I zapowiadam, że już wkrótce zaczniemy takie sesje e, nagrywać dla Was. Będziemy się spotykać ze Słowem Bożym, ale dzisiaj zupełnie coś innego. O godzinie jedenastej trzydzieści około południa miałem zaplanowaną krótką modlitwę e, do godziny dwunastej, więc może dla, dla kogoś z Was jest ważne, dla Ciebie może to jest ważne. E, Między jedenastą trzydzieści a dwunastą rozpocząłem modlitwę w konkretnej intencji e, i Bóg wkroczył w tą moją modlitwę w taki delikatny sposób i skierował mnie na zupełnie inne tory, więc tak naprawdę nie mogłem się modlić o to, co zaplanowałem, ale skupiłem się na słuchaniu tego, co Bóg do mnie mówi i mam dla Ciebie dzisiaj słowo, kimkolwiek jesteś, wierzę, że właśnie dlatego dzisiaj tu jesteś i słyszysz to, że masz to usłyszeć. Zobaczyłem człowieka i nie mogę określić również płci, ale zobaczyłem człowieka, który jest mocno zniechęcony i jego wnętrze się zapada w środku. I zobaczyłem Ciebie, że patrzysz na okoliczności dookoła swojego życia i widzisz, że to życie jest zbyt trudne i sytuacje, jakie Cię spotykają, są zbyt trudne i okoliczności życia nie pozwalają podnosić głowy i żyć taką pełnią życia. I to powoduje, że nie masz siły, żeby się już bronić, żeby żyć dalej w takiej radości życia. I to, co Bóg ma do ciebie, dla Ciebie do powiedzenia, wierzę, że mam to przekazać właśnie Tobie. To nie okoliczności i sytuacje, trudy Twojego życia spowodowały, że jesteś w takim miejscu poddania się i zniechęcenia, tylko Bóg mi pokazał, że w Twoim wnętrzu zrodziło się zniechęcenie i to ono powoduje, że patrzysz na trudności jako niemożliwe do rozwiązania. Bóg wyraźnie mówi do Ciebie, że to zniechęcenie to generuje się od wewnątrz, ono jest w Tobie i Bóg przychodzi, żeby dotknąć Twojego życia, do Twojego serca, Twojej duszy i żeby razem z Tobą, we współpracy z Tobą rozprawić się z tym zniechęceniem, które jest w Tobie, bo ono sprawia, że patrzysz na trudne sytuacje, może nawet na jakieś traumy, na trudne wydarzenia, może choroby, nie wiem, co Cię dotyka, ale te sytuacje mm, wydają się nie do zmienienia i nie do rozwiązania i Bóg mówi dzisiaj do ciebie, że to, to wewnątrz twoje zniechęcenie powoduje, że tak patrzysz na życie i na okoliczności i to wszystko, co widzisz dookoła, nie jest tak trudne, żeby Bóg nie mógł cię z tego wyprowadzić. I nie jest tak trudne, że musisz w tym pozostać i poddać swoje życie, zatrzymać się albo się nawet wycofać i uciec. Chcę cię dzisiaj zachęcić. Słowo, które Bóg ci daje dzisiaj, jest w Psalmie sześćdziesiątym drugim i czytam je dla ciebie. To jest Psalm sześćdziesiąty drugi, wiersz pierwszy, właściwie wiersz drugi. Jedynie w Bogu jest uciszenie mej duszy, Jemu zawdzięczam zbawienie. Tylko On mą opoką i moim wybawcą, moją twierdzą, dlatego nic mną nie zachwieje. Bóg mówi do ciebie dzisiaj, pokój, za, zaplanuj to, żebym przyszedł do ciebie i dotknął twojej duszy. Bóg mówi, że jedynie On jest rozwiązaniem, żeby twoja dusza była uciszona, żeby wejść na taką przystań albo wpłynąć do takiej przystani, w której się uspokoisz, w której twoja dusza dozna ulgi, której tak bardzo potrzebujesz, żeby okoliczności życia zewnętrznego nie chwiały tobą. Bóg mówi jedynie w Bogu, jedynie we mnie, jedynie we mnie, jedynie we mnie i w moim słowie jest uciszenie twojej duszy. I tak naprawdę wierzę, że Bóg zwraca uwagę na twoją duszę, na wszystkie twoje emocje, twoją wolę, twoją siłę, w której jesteś oszukany, jesteś oszukana, że nie masz już siły, że już nic nie można zmienić. Bóg mówi, pozwól mi, że dotknę twojej duszy. Schowaj swoją duszę w mojej obecności. Schowaj swoją duszę w moim słowie. Wierzę, że to jest dobre. Wierzę, że to jest dobre, że to zniechęcenie, które jest w tobie i sprawia, że masz czarne okulary nałożone i patrzysz na świat jako niemożliwy, że kiedy twoja dusza się uspokoi w nim, zostaniesz otoczony nim, zostaniesz otoczony Jego obecnością, zostaniesz wchłonięty przez Jego obecność. To to sprawi, że pokój, który zamieszka w tobie, pokój, który dotknie cię, rozleje się w twoim wnętrzu przez Ducha Świętego, sprawi, że pokonasz każdą trudność i znajdziesz rozwiązanie. Bóg woła cię, przychodzi, żeby cię podnieść. Bóg przychodzi, żeby cię podnieść. Yy, przypomina mi się następne słowo i ono jest zapisane w sześćdziesiątym pierwszym rozdziale Izajasza i tam czytamy w wierszu trzecim, że on wkłada opłakującym Syjon zawój na głowę zamiast popiołu. Yy, dał im olejek radości zamiast żałobnej szaty. Ten smutek, to zniechęcenie, to takie pogodzenie się z sytuacją, w jakiej jesteś, której nie znam do końca, w ogóle jej nie znam. Bóg mówi, że Jego naturą, w Jego królestwie smutek nie jest tym, co wyznacza kierunek naszego życia, ani żałoba, ani jakieś zniechęcenie, ale olejek radości, który przychodzi od Ducha Świętego, który rozlewa się w twoim wnętrzu, on sprawia, że staniesz się dębem sprawiedliwości.
Bóg do ciebie dzisiaj mówi, jedynie w Bogu, jedynie we mnie jest uciszenie twojej duszy. I ostatnia rzecz, którą widziałem, kiedy się modliłem, od jedenastej trzydzieści do dwunastej dzisiaj w południe, to zobaczyłem, przypomniałem sobie Księgę Amosa, gdzie jest napisane tak. To są ostatnie wiersze. Dziewiąty rozdział Księgi Amosa od wiersza jedenastego. W tymże dniu postawię podupadły szałas Dawida, zamuruję wyłomy, podniosę go z ruin i odbuduję go. Będzie jak w dawnych czasach. Jeśli masz wspomnienie, jeśli pamiętasz sytuacje i takie sezony swojego życia, w których podnosiłeś głowę, podnosiłaś głowę, w których podnosiliście ręce, w których żyliście pełnią życia, w którym doznawaliście Bożej obecności, doświadczaliście Jego życia. Bóg mówi, ja przychodzę, żeby zająć się namiotem Twojego życia. Ja przychodzę, żeby obudować na nowo, zakleić pęknięcia w Twoich murach, żeby Cię uzdrowić, żeby Ciebie dotknąć, żeby jak dawniej przychodziła Boża społeczność do Twojego życia, żeby Twoje życie było napełnione Jego mocą. Panie, modlę się o tych ludzi, którzy to słyszą, modlę się o każdego, do którego to mówisz. Panie, modlę się przeciw zniechęceniu, które jest teraz nad tym konkretnym człowiekiem. Modlę się o to, żeby Twoja krew przykryła jego życie, oddzieliła go oraz obóz aniołów, żeby zbudował ogień wokół jego życia. Tej osoby, która tego potrzebuje. Modlimy się, żeby zniechęcenie zostało zminimalizowane i żeby ono zostało przez Ducha Świętego wyparte, żeby olejek radości i życia przyszedł do, do Ciebie, do Twojego życia. W imieniu Jezusa. Amen.